Cześć, witajcie widzowie, z tej strony ja, Simbrella, a dzisiaj już chyba siódmy odcinek z Cities Skylines. Eee, ostatnio tutaj podbudowaliśmy osiedle i zrobi... Znaczy nie wiem, czy podbudowaliśmy osiedle? Chyba podbudowaliśmy. I na pewno zrobiliśmy biurowy rejon tutaj, tak. Wcześniej jeszcze robiliśmy zajezdnię autobusową i takie, takie. I tu w ogóle widzę, że coś mi się... <coughs> Coś nie wyszło, więc usuwamy, niech się nowy buduje. I dzisiaj co? Szkoła! E, szkoła średnia, o, to jest temat tego odcinka właściwie, więc stawiamy. Jest i szkoła średnia. Okej, no tutaj takie ciekawe, ciekawe. Jeszcze miałem pomysł, żeby na przykład tu gdzieś szkołę średnią wstawić jeszcze, ale to może kiedyś. Kiedyś to pójdziemy bardziej na przykład tam gdzieś, w tamtą stronę, albo tam na tą drugą wyspę. <clears throat> No nie wiem, nie wiem. Może, może. No dobra. Narzekają, że nie ma pracowników, więc trzeba zrobić więcej mieszkań. Więc musimy poszerzyć osiedle. Znowu. I to już jest chyba końcówka tego osiedla. Już dalej nie będziemy szli w tamtą. Więc musimy lecieć w tamtą już. Czyli lecimy na przykład tak bokiem. Teraz lecimy tak bokiem. Tak bokiem na przykład. Musimy i tak dalej lecieć. Teraz tak. I nie wiem, krzywo trochę to wygląda. E, kręta. Że będzie tak lepiej. No i tu jeden zniszczę. No jak chcemy się do tego podłączyć, <clears throat> to to jedna opcja. Dobra, no jakieś tak ładniej, dobra. No, no, no szału nie ma. Powiem tylko jedno, szału nie ma. Możemy to zrobić nawet lepiej. Wyburzamy nawet to jeszcze. Nawet to jeszcze wyburzymy, żeby zrobić to ładniej. No! I tak to wpłynie na takie przejście, to taki zakrętas bardziej. I tutaj robimy bloki. Tu bloki, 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 bloki. No i tutaj właściwie już byśmy mogli wstawić sklepy. No i tu sklepy, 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 tu sklepy, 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 sklepy i, i tutaj też sklepy. No i git. Więc niech to wszystko się buduje.
Więc no tutaj już zagospodarowaliśmy ten teren, znaczy jeszcze może moglibyśmy w tamtą pójść. Czyli tu bym na przykład wyburzył, no niestety, tu bym na przykład, prostą daj mi. Tu by było trzeba wyburzyć i tu wtedy byśmy poszli. No dobra, na razie zostawiam to, żeby tutaj się nic nie budowało. Tutaj zostaw mi tą przestrzeń wolną. O, i tutaj będzie ulica. Gdzieś tam w bok. Więcej budynków, tym yy, będziemy, nie będą mi narzekać na pracowników, że za mało pracowników, a szkoła średnia po to, żeby mi nie narzekali, że, yy, że za mało yy, niewykształceni pracownicy. Potrzebuję więcej, o, tu wszędzie narzekają. Jak, jak to się nazywa? Brak wykształconych pracowników, o, a tutaj już się stało opuszczone. I trzeba wyburzać wszystko. Tutaj też zaraz się stanie opuszczone. No więc dlatego jest szkoła średnia. Po to szkołę, śre-, szko-, szkołę średnią zbudowałem. Ile już? Tysiąc oczy. Nie, Jezus, no tysiąc to jest studentów. Liczba uczniów szkół średniej w mieście pięćset trzydzieści sześć. To git. pięćset trzydzieści sześć, a tu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. No to jeden dzieciak może jeszcze przyjść. I będzie trzysta równo w tej szkole podstawowej. I zastanawiałem się, czy nie zbudować na przykład drugiej szkoły podstawowej. Bo już no, mamy duże miasto. Bardzo duże. I na przykład taka szkoła podstawowa mogłaby uratować. Więc stawiamy tutaj, wyburzamy dwa sklepy, sorry, ale no szkoła podstawowa jest ważniejsza chyba niż jakieś sklepy. No. Hello. Widzowie, ja was tak tylko informuję, że już nie będzie w tym tygodniu odcinków żadnych. E, no tak, widzowie, i ja nagrywam na zapas i nie, niestety nie udało mi się zrobić wszystkich odcinków. Wy to widzicie w środę bodajże, już nawet nie wiem. Wy to chyba widzicie w środę i po prostu powiem wam tylko jedno. Przepraszam, ale już nie będzie do końca tego tygodnia odcinków. W poniedziałek będzie odcinek. Tak, w poniedziałek już będzie odcinek, na spokojnie. Ale jeszcze jak wy to oglądacie w środę, to jeszcze to czwartek, piątek i sobota i niedziela nie będzie odcinków. Nie wyrobiłem się, bardzo was za to przepraszam, ale no, nie udało mi się. Więc kolejne odcinki już, kolejny odcinek już w poniedziałek, Cities Skylines. No, więc mam nadzieję, że naprawdę, no nie miejcie mi tak za złe. E, naprawdę, no nie, nie, tutaj nie ten, nie ten, przepraszam was bardzo, no nie wyrobiłem się, no i takie życie. O kurczę, słabo z elektrycznością jest. I postawiłem, ale nadal słabo. Dobra, stawiamy naftową. Mi się wydaje, że to jest po prostu Już ostatnie, ostatnie deski ratunku to są już po prostu... Elektryczność jest straszliwie słaba. Tam coś, tu się coś pali na osiedlu nawet tych domków. Mam nadzieję, że ta, no, elektrownia naftowa to jest tak? No, elektrownia naftowa. No tu się ogromne osiedla się budują, to jak brak wykształconych, brak pracowników. Prawie każda kamienica biurowa narzeka, że brak pracowników. Przecież macie tu całe osiedle bloków jest. Jeszcze się buduje nawet. I zastanawiałem się nad rozbudową tutaj, ale tutaj tak za bardzo nie ma miejsca. Jedyne co to można było tam na przykład dalej trochę jeszcze poprowadzić. I chyba tak zrobimy. Więc wejdziemy jeszcze tutaj głębiej. Tak trochę to takie nierówno jest. No dobra. Przepraszam, ale musi być tu więcej domów, no. Wiem, że już mnie to bardzo nie narzekają na te domy, ale domy by się tu i tak przydały. Znowu te problemy, Jezus. Tutaj będą jeszcze kolejne domki. No i nic, no jak nie ma wykształconych szkołą śre- szkołę średnią wam postawiłem. Specjalnie. Żeście mieli to. Ci mi tu narzekają. I zastanawiam się nad na przykład przedłużeniem tej drogi do tutaj. I to będzie nawet dobry pomysł. I tu można wsadzić sklepy dodatkowe, bo chcą te sklepy. I w ogóle chcą już przemysł. No to już na przemysł nie ma miejsca. He, musimy to zrobić już, już. Robię to. Muszę. Ile to kosztuje? Ja tego nie kupię. Kupiłem. Kupiłem to! Kupiłem to. Dobra. Tutaj kolejny opuszczony. Kupiłem. Mamy kolejną przestrzeń. I to wiele większą już przestrzeń teraz. I możemy w końcu zrobić przemysł dalszy, bo tu już nie zrobimy. A naprawdę chcą ten przemysł jak nie wiem co. Więc tak, robimy kolejną drogę. Tutaj za. I rozbudowujemy przemysł. W końcu mogę to zrobić. No nie wiem. Musiałem. No odblokowaliśmy nowy teren przy okazji, więc tak fajnie. Fajnie, będzie więcej też miejsca na rozbudowę wszystkiego, nie tylko przemysłu. Ale głównie pod przemysł tutaj to wszystko. Żeby tutaj był przemysł.
No tutaj będzie chyba przemysł. Tutaj wszystko zapełnimy przemysłem, ale tutaj... Albo tutaj gdzieś. Jeszcze może będzie miasto jakieś. To wtedy by tam autobusy... Właśnie! Autobusy. No one jeżdżą teraz tutaj już. No jeszcze nie. Gdzie jest najbliższy przystanek? Pod targiem. No to blisko szkoły średniej. A tutaj gdzie najbliższy jest? Nie? Żeby na przykład tam podjechać. Tutaj, no i dobra. Na razie nie będę tu bajerował. Chcą ten przemysł, no to niech się buduje. Postawiłem. Jakieś specjalistyczne. Piekarnia. Fabryka wyrobów stalowych to jest za dużo. Wyroby, fabryka zabawek. Drukarnia. Fabryka lemoniady. Dużo. Fabryka elektroniki. Nie, dobra. Nie będę bajerować jeszcze tutaj. Przepraszam, ja ciągle mówię to samo słowo, ale no. To targ rybny, a to przetwórnia ryb. Można chyba. Tu nie ma miejsca. Można by było, ale nie ma miejsca. No tak, tutaj za bardzo nie ma policji, faktycznie. Dobrze, że gość zwrócił moją uwagę. Tu nie mają gdzieś nigdzie blisko policji. Proszę, posterunek policji, proszę. Już powinno być git, już nie powinni tam narzekać. Oj, tutaj gościu chciał pojechać do sklepu, który wyburzył się. No, niestety. A tu nie ma żadnego. Jest, gdzie tu jest jakiś? Pod kliniką jest chyba gdzieś. Ale przy biurach no nie ma. Dobra, robimy nową linię. Hmm, tylko no właśnie, gdzie by zacząć? Możesz zacząć powiedzieć na przykład tutaj. Dobra. Dobra.
A tu. Okej. Dobra. Tu kolejny przystanek. Tutaj gdzieś. I możemy na nowy przemysł teraz przejechać gdzieś tutaj. Teraz jak będziemy wracać, to możemy zajechać tu pod cmentarz i wracamy. I zakończyliśmy. I druga linia autobusowa gotowa. Tylko znowu. Druga. Ile tu zmniejsz? Jakie czternaście? Zmniejszmy na razie do pięciu. sześć, nie, pięć. A tamta ile ma? Ona ma już dziesięć. Dobra, na razie tej linii chyba wystarczy pięć. Gdzie oni jadą? Jak oni jadą? Czemu? Jak oni jadą? Sorry, nie przemyślałem tego. Nie no, czekaj, coś źle robię. Jak oni jadą? Oni wyjeżdżają. Jadą tu, tu. Potem jadą tu. Zakręcają. Jadą tu, tu wjeżdżają. Dojada tutaj. Jadą tu, tu, tu. Potem zakręcają. I jadą tu, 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 tu. Potem jadą tu, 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 tu. Aha, i oni to obkrążają. Heh. Przenosimy na drugą stronę. Dobra, mam nadzieję, że będzie git. To musiałem biurowiec wyburzyć, no niestety. Tutaj też dwa sklepy się... Niestety im się nie powiodło. Bo zaraz by się w tej, tej nowym, nowym miejscu, nowym miejscu przemysłowym by się nie powiodło. Więc podłączamy im wodę. Kolejne. Kolejne. Sakra. Kolejne.
Strasznie chcą sklepy. To gdzie ja im sklepy walnę? O Jezus, czemu się taki korek zrobił? Aha, bo autobusy. Teraz tu się korek zrobił straszliwy. Jejuś! Co ta ulica taka ruchliwa teraz? Tutaj też. Tutaj pokazuję. <coughs> Też. Tutaj, tutaj i tu. Tu jest długi, tu jest korek się zrobił. Się zrobił korek po prostu. Przyjeżdżajcie ten autobus. No właśnie. Czemu nie jechali? Czemu on nie w ogóle... Co on robi? Ładuje gdzieś pasażerów? Pasażerów? No ktoś tam wsiada. Idzie. Idzie do... Chyba jedzie bardziej. Jaj, kolejni. Sakra. Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Nowe tutaj biurowce już się zaczynają, widzę, budować. Znaczy bardziej kamienice biurowe. Zaczynają się budować. Po wyburzeniu kilkunastu kamienic biurowych. Postawiliśmy dzisiaj nową szkołę podstawową. Powiększyliśmy tutaj zupełnie. Tu się coś pali. Zrobiliśmy drugą linię autobusową. Zrobiliśmy szkołę średnią. Powiększyliśmy tu przemysł. Ogólnie całą plac, miejsce powiększyliśmy, więc dzisiejszy odcinek był bombowy. Więc widzowie, widzimy się już w poniedziałek. No, to by było na tyle. Do zobaczenia. Do zobaczenia.